Dzień dobry, dzień dobry, witam w magicznym świecie rozśpiewek z Miruną. Dzisiaj nie jestem sama, towarzyszy mi Roberto. Juhu! <laughs> Robert będzie dla Was śpiewał, a ja będę usiłowała usilnie grać.
To ja. O.
Przekazuję tę pałeczkę.
Dzień dobry, pałeczko.
Uwaga!
Dziwnie się będzie śpiewać w, w przyłbicy.
Dziwnie. Mormorando.
Mm.
Tercja. Mm, proszę.
Mm. Mm.
Nie.
Mm. Mm.
Świetnie. Jeszcze troszeczkę. Wszyscy próbują z nami. Pięknie. Ostatni. Bardzo dobrze. To teraz na yy, kwinta będzie.
I właśnie tak zapluję sobie przyłbicę.
Dobra. Dobra. Uwaga. I. Dobrze.
Kwadratem. Dobrze. Ostatni. Pięknie. Pięknie. No to jeszcze na e, coś otwartym dźwiękiem. Mamy mimo mu chyba, no.
Ma.
To samo. I mamy.
Mamy mimo mu, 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 mamy mimo mu.
Tak.
Przepraszam.
Dobrze. No i I odpis.
Dobra.
I.
Mamy mimo mu, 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 mamy mimo mu.
Ekstra. Ostatni. Bardzo pięknie.
No nie pięknie, no nie pięknie.
Pięknie, pięknie. A teraz Roberto zademonstruje nam, wam, mi, sobie glis. Od najniższego możliwego.
Na mormorando.
No, mormorando na zamkniętych ustach.
Aha.
Mm.
O.
O, ale ekstra, ale długo podchodził pod górę, słyszeliście to? Bardzo długo, pięknie Robert podchodził pod górę, a teraz zrobimy jeszcze raz, żeby Robert mógł tak samo pięknie stopniowo zejść, jak wszedł. Ha, ha.
Aha.
<laughs> I...
Okej.
Ale dałeś radę, chłopaku! Naprawdę pięknie. Gratuluję. I właśnie chciałam powiedzieć, że takich oto przewspaniałych, przezdolnych studentów, uczniów, <laughs> uczniów, studentów, słuchaczy mamy w otwartej rampie. Bądźcie z nami, przychodźcie do nas, uczcie się od nich. Pa!
Pa!
Dzięki!